Dzień dobry, wstaliśmy. No co, jak widzieliście, obojczyk złamany. Słuchajcie, odnośnie tej dziewczyny, jeszcze raz wam hejci powiem. Bo do bliskich nie muszę kierować tych słów, bo każdy widzi, że jestem szczęśliwy. Każdy widzi, że szanuję tą dziewczynę. Jeżeli nie szanowałem innej żadnej wcześniej, to znaczy, że nie zasługiwała na szacunek, tak? No właśnie. Jak ktoś chce Zosię, Gosię, Asię, Kasię, to se weź się Asię, Zosię, Kasię, Gosię, a ode mnie odjebcie się proszę. <laughs> Jestem szczęśliwy na maksa, ta dziewczyna to jest przełom w moim życiu. Okazuje jej ogromny szacunek. Nigdy, nigdy nawet w żadnym słowie nie otrzymała braku tego szacunku. Nie przyrównujcie jej do takich wynalazków jak Zosia, bo Zosi widziałem u Malika gdzieś na jakimś na zdjęciu, ktoś z bunkra zdjęcie zrobił, że gdzieś tam się przywija na teledysku i nie będę mówić, że żałuję, ale to nie był mój czas. <laughs> To nie był mój czas. To nie był mój czas. Tak. Próżnia. Bebzon większy niż kukuła. <laughs> Bebzon większy niż kukuła. Ja dzięki niej nie mam żadnych problemów, żadnych przeciwności, żadnych zmartwień. Nie ma rzeczy niemożliwych. Bo pokochałem ją tak, jak nie kochałem nigdy nikogo wcześniej. O Jezu, ten Doman czy jakiś tam się znowu odzywa tam na tym Insta. Boże, jakie są klauny. Wasze miejsce jest w cyrku. Nie mówię, że ja jestem święty, bo też bywało ze mną różnie. Ale jeżeli ktoś nie wierzy w moje uczucia, nie wierzy w to, co zrobię dla tej dziewczyny, nie wierzy w to, co mówię i nie widzi tego, co robię, no to zapnijcie pasy, bo to dopiero początek. Wiem, mówiłem to wielokrotnie. Ale nigdy nie byłem tego tak bardzo pewien jak teraz. Właśnie. Jest piękna pogoda, tam dziewczyny tańczą na Placu Europejskim. A ja szykuję się po moją najdroższą i... O! Spacerek? Nie. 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 Idziemy na spacerek z nią właśnie. Idziemy z Markiem na spacerek. No, ale wcześniej muszę zrobić parę projektów. Szukam kogoś od grafiki wektorowej. Prosta grafika, najprostsza. I muszę się tego nauczyć właśnie. To jest moje zadanie na ten tydzień. Dzisiaj jest niedziela. Życzę wszystkim miłego dnia.
Zależało mi na wielu rzeczach, na wielu, ale nigdy na tak wielu przy okazji tego, że poznałem jedną dziewczynę. Nigdy. I nigdy nie zależało mi tak bardzo na sobie przy okazji tego, że zależy mi na kimś. Więc jak ktoś tego nie rozumie, to ginie w tłumie. <laughs> Ginie w tłumie. Jak już dużo osób zdążyło zauważyć, głupota ludzka nie zna granic. Idiotów jest mnóstwo. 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 Ale oni stoją w jednym miejscu. Tam nie ma żadnej mobilności. Nawet poziomej. Nie ma nic. Tam nie ma rozwoju. Tam jest tylko hejt, nienawiść do ludzi, nienawiść do siebie przy okazji tego, że im nie wychodzi. To nie jest niczyja wina, że wam nie wychodzi. To jest wina tylko i wyłącznie wasza, że nic nie robicie ze swoim życiem. A to, że ktoś jest szczęśliwy i ma do tego prawo, to was to powinno guzik obchodzić. Taka jest prawda. To, że robię nową, może stworzę nową federację, która będzie się nazywać tak jak kiedyś inna federacja. Tak, właśnie to chodzi o VIP-a, cały czas nad nią pracuję. To poza tym jeszcze kręcę, cały czas kręcę, nakręcam, rozkręcam tą markę odzieżową, żeby weszły produkty już w życie w tym miesiącu, w lipcu. To nie jest proste, kochani. Znaleźć szwalnię, która spełni wasze oczekiwania. Dzisiaj jest naprawdę ciężko znaleźć szwalnię, która zrobi coś dobrze, bo ta szwalnia, którą znalazłem w Otwocku, to się nadaje na pekiel do dziury i to tyle. Konstruktor odzieży chory psychicznie, choroba dwubiegunowa, to jest, <laughs> jak ona to powiedziała po czwartym prototypie, który spieprzyła, tak mówiąc najdelikatniej, i musiała wracać przy piątym prototypie do pierwowzoru, który przyniosłem za pierwszym razem. Ja za to musiałem zapłacić. Ja za to musiałem zapłacić, nikt inny. Kręcenie nosem, fochy, garażowa robota. Taka podła garażowa robota. To niech tam sobie robią te dziewczyny z Wilanowa u niej, u tej pani konstruktor z fioletowymi włosami. Żałuję, że nie sugerowałem się tym, co widzę, bo myślałem, że wierzyłem w to, że ktoś może być podobny do mnie i nie oceniam ludzi po wyglądzie. Nie, nie, nie. Ale jak ci widzą, tak ci piszą. Niestety coraz bardziej przywiązuję do tego uwagę. Jak ci widzą, tak ci piszą, później cię słyszą i mogą coś powiedzieć na twój temat. Ale ci, co cię nie znają, nie mają prawa głosu, bo to wszystko, co mówią, to można nabić na pindola i wysłać Marsjanom w kosmos. Tak właśnie. I chłopcy drodzy, to nie moja wina, że wybrała mnie właśnie ta dziewczyna. No nie moja wina, że tak się urodziłem. Nie moja wina, że akurat jej się spodobałem. Nie moja wina, że się w niej tak zakochałem i zmieniłem dla niej wszystko. Nie moja wina. Jeszcze raz. Taki los. <laughs> Miłego.
No, już aktywacja parowozów. Przepraszam najmocniej. Kochani wszyscy moi bliscy, którzy trzymają kciuki, wreszcie, wreszcie już pokroili mi rzeczy, materiały są gotowe do szycia i w lipcu będzie przełom. Dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną, którzy trzymali kciuki, wierzyli we mnie, którzy wierzyli w moje marzenia i marzenia się spełniają, wystarczy chcieć, chcieć to móc. Wiara czyni cuda, nadzieja umiera ostatnia, pamiętajcie. I moją nadzieją jest ta dziewczyna właśnie. <laughs>